Witam serdecznie, moi drogi, kochany Wagusie, i dla Was teraz czytanie, moi drodzy, na kwiecień tego roku. Tak trochę na ostatnią chwilę, nie udało mi się wcześniej, no ale mam nadzieję, że tutaj na mnie natraficie. Mówię tu o tych osobach nowych, a ci, co są ze mną cały czas, no to wiedzą, że czasami gdzieś tam raz wcześniej, raz później się uda, więc bardzo dziękuję za to, że jesteście. Wszystkim i każdemu z osobna bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Jesteście cudowni. Dziękuję Wam za Wasze komentarze. Po prostu cieszę się, że Was tutaj mam. Naprawdę się cieszę, że Was tutaj mam. Kochani, informacyjnie, bo potem zapomnę pewnie. Zaczęłam od barana oczywiście, ale w każdy znak, który, no Wy będziecie trochę później oczywiście, ale już o tym mówię, przynajmniej dla tych stałych osób, które subskrybują kanał, bądź mają te dzwoneczki, czy jak to tam się nazywa, że w momencie, kiedy się będzie zaczynał Was znak, tak, jeśli chodzi o słoneczne wagi, to będę robiła horoskop urodzinowy dla wagi, czyli w momencie trwania wagi w słońcu będę robiła horoskop urodzinowy na 12 domów i to będzie Wasz horoskop tylko dla osób spod znaku wagi od urodzin do Waszych urodzin, więc już o tym informuję tutaj Was, więc bądźcie czujni oczywiście, miejcie to oczywiście w głowie, a jak będzie się zbliżał znak wagi, to po prostu sobie tam zerknijcie na taki Wasz osobisty horoskop urodzinowy. A teraz zaczynamy, kochani, czytanko dla Was na kwiecień bieżącego roku. Poprosimy o przekaz dla wszystkich osób spod znaku wagi na kwiecień bieżącego roku. Co powinny wagi usłyszeć w tym miesiącu? Co powinny wagi usłyszeć w tym miesiącu, kwietniu? Co powinny wagi usłyszeć na kwiecień bieżącego roku? Poprosimy o przekaz. Mag mi wypadł. No zobaczymy. Poprosimy o przekaz dla wagi. No to lecimy, kochani. Wasza energia w kwietniu. Wow, zobaczcie. Kartę słońca macie, sukcesy, radość, spełnienie, potencjał, możliwości, wszystko. To będzie wasza energia, tak? Czyli będziecie tacy, no to słońce was może trochę po prostu, wiecie, na duchu podniesie. Co do was przyjdzie?
No ale takie w tym wszystkim takie trochę osamotnienie, ok. Co ważnego będzie można osiągnąć w tym miesiącu? No trochę się zdystansować, ja tu widzę. Co w pracy? Co w uczuciach? W uczuciach grubo. Rada, wskazówka. Ok. I wynik, jeśli do tej wskazówki rady się odniesiecie. I na spodzie talii mamy siódemkę denarów. Kochani, ja wyjątkowo będę dokładała karty. Po co jakiś czas lubię zmieniać te czytania, więc tutaj szykuję dla Was karty, które my będziemy dopowiadać. Poprosimy o energię dla wagi dopowiadające. O energię dopowiadające do czytania dla wagi. Ok. Dobra. Kochani, karty mam w ręku. Ok, dobra. Na razie sobie tutaj dostawiłam. Kochani, zaczniemy od energii siódemki denarów. Siódemka denarów w tle czytania mówię o takim czasie czekania, oczekiwania. Czyli tak naprawdę cały czas czekacie na coś. Być może działaliście wcześniej, teraz czekacie na rezultaty, bo to najczęściej o tym mówi ta karta i to oczywiście najczęściej mówi o sprawach zawodowych, finansowych. Natomiast może mieć ona również wydźwięk obszerny, również emocjonalny, tak? Czyli na coś czekacie i to tak powiem, że dosyć długo, myśląc, że być może coś się też zadzieje. Na pewno jest to też informacja, że jeżeli mieliście jakieś sprawy finansowe czy zawodowe, gdzieś jakieś projekty poskładane, to tu jest informacja, że właśnie w tym kwietniu powinniście już tutaj tego rezultaty mieć. Natomiast jeżeli mówimy bardziej, bardziej mentalnie, to mam takie wrażenie, że czekacie, aż się coś samo zadzieje, tak? Karta Słońca natomiast mówi o tym, że jeżeli zaczniecie myśleć pozytywnie, jeżeli nastawicie się na tą energię pozytywną, na to słońce, na te możliwości, na te sukcesy, na te odkrywanie w sobie potencjałów, radości z życia i wszystkiego takiego dobrego, to te wszystkie oczekiwania wasze, na które wcześniej właśnie czekaliście, szybciej się rozwiążą, szybciej otrzymacie żniwa tego, co zasialiście, ale też pojawią się nowe wskazówki, drogowskazy na to, na co czekaliście, tak po prostu, myśląc, że samo gdzieś tam po prostu przyjdzie, nic nie robiąc, to więc wtedy po prostu wskazówki będą do Was same szły. Jeśli się jak gdyby Wrzucicie bieg zupełnie na inne takie, wiecie, wibracje, na inną energię. To, co do Was przychodzi, karta pustelnika dołożyłam, dlaczego samotność, dlaczego takie dumanie. Słuchajcie, bo wydaje mi się, że potrzebujecie trochę jeszcze czasu. No właśnie, Wy cały czas potrzebujecie czasu. Zobaczcie, jakie mamy trzy karty, które mówią o takim spauzowaniu. Pustelnik, wisielec i siódemka denarów. Przy czym oczywiście wisielec i pustelnik są dosyć istotne, bo to jest to, co do Was przychodzi, a to jest to, co możecie osiągnąć. Czyli tak naprawdę potrzebujecie czasu, żeby zrozumieć coś, żeby coś zrozumieć, coś dostrzec, coś, co do tej pory nie było przez Was dostrzegane, albo po prostu nie zwracaliście na to właśnie uwagi w tej codzienności. Może macie dostrzec właśnie te pozytywne aspekty, może właśnie macie zacząć myśleć pozytywnie i tylko właśnie w tym kierunku zacząć wszelkie działania wasze w waszym życiu i osobistym, i zawodowym, bo może do tej pory pewnych rzeczy żeście nie zauważali, skupialiście się na tym, co nie pasuje, co wam nie odpowiada. Karta pustelnika mówi, że nie dosyć, że no, potrzeba jest wam samotności, a być może właśnie niektóre wagi, patrząc się tutaj, słuchajcie, na kartę uczuć, czyli w związkach, no niestety dla niektórych się tutaj coś może rozwalić nagle, tak, że jednak w kwietniu przyjdzie samotność. Cóż to może znaczyć? No wiecie, no w prywatnym czytaniu bym to troszeczkę inaczej ujęła, znając konkretną osobę i jej sytuacji. Tu mogę powiedzieć, że no wiele się może wydarzyć rzeczy, gdzieś jakaś sytuacja, jakaś kłótnia, jakaś sprzeczka, mówię teraz o związkach. No po prostu to może być po prostu coś nagłego, co spowoduje, że właśnie tutaj to wszystko może lec w gruzach, ale ponieważ wasze nastawienie, jeżeli byłoby takie, jakie jest, to oznaczałoby to tylko nic więcej jak właśnie chęć do tego, żeby zacząć wszystko od nowa. Ale czy ktoś będzie chciał z tego skorzystać z Was, drogie wagi, nie wiem. Natomiast jest tu potrzeba dużo mądrości wewnętrznej, poszukania czegoś wewnątrz siebie, bo mam takie odczucie, że Wy po prostu nie wiecie, co macie robić. Wy po prostu wisicie, czekacie totalnie na to, aż los, życie będzie Wam wszystko tłumaczyło albo za Was coś wykonywało, więc tutaj musicie trochę podjąć swoją własną pracę nad sobą samym, drogie wagi, bo no chociażby w tych relacjach tutaj, tak, no karta wieży na uczuciach, no mówi, że po prostu tutaj się może coś naprawdę grubo rozwalić. Czy my to będziemy mogli naprawić, jak już poszliśmy w te uczucia, to już pójdźmy. Dziewiątka mieczy, no właśnie, karta depresyjna, więc myślę sobie, że słuchajcie, kochani, jak nie zaczniecie trochę wchodzić na te zupełnie inne wibracje, na tą energię właśnie pozytywnego myślenia, na to docenianie to, co macie, mówię teraz tylko i wyłącznie o relacjach, o związkach, to To naprawdę może to się trudno skończyć dla niektórych tutaj wag, tak? Także warto by było, żebyście trochę też, ja nie mówię, że tylko to jest wasza jakaś wina, bo zawsze kij ma dwa końce, ale czytam dla was tutaj, więc dla mnie to tutaj jest po prostu no, przemyślenie naprawdę i wyjście z takiej strefy komfortu i takiego, słuchajcie, takiej bezczynności na zasadzie dzień za dniem, godzina za godziną, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem. To się samo nie zrobi, samo nie rozwiąże, a po prostu pierdyknie w którymś momencie. Więc wydaje mi się, no i to tutaj pierdyknąć może, tylko wtedy, jeżeli szybciutko zaczniecie coś z tym robić, to możecie to jeszcze odbudować, bo jeżeli pójdziecie w depresję, to tutaj z relacją nic nie zrobicie, a możecie jeszcze zacząć po prostu planować i działać od nowa. Wydaje mi się, że dużo wag w związkach po prostu już się na to zdecydowało, więc to chyba nie będzie dla niektórych zdziwieniem. Natomiast te osoby, które są zdziwione teraz tym, co mówię, no to uważajcie, bo byle jakaś sprzeczka może spowodować właśnie to, że gdzieś pójdziecie nie w tą stronę, a może po prostu się czujecie samotnie w związku, ale też nie patrzycie na to z innej strony, jak może się czuć ta druga osoba, tylko patrzycie jak gdyby na siebie, tak? A energia tu, którą przedstawiacie jako wy, więc może wam bardzo pomóc, więc tak naprawdę skupcie się na tym, czego wy tak naprawdę chcecie, bo to, co możecie osiągnąć właśnie, to jest ruszenie do przodu. Zobaczcie, paź różdżek, to jest działanie. Możecie osiągnąć wiele poprzez właśnie wyjście z tej strefy komfortu. Wisielec wisi na własne życzenie. I nie mówimy tutaj teraz o jakichś starożytnych znaczeniach, starych historiach tej karty, bo kiedyś wisielec to był też złoczyniec, złodziej, był wieszany, tak? Co przedstawiają zresztą jakieś rzeźby bodajże chyba w Mediolanie, tutaj wisielca, ale nie o to tutaj chodzi mi, bo to nie o tym jest tutaj to czytanie. To jest wyjście właśnie z tej strefy komfortu, bo wy żeście sami tak zawisnęli, uznając, że no niech się samo dzieje, niech się samo robi, niech się samo naprawia, niech się samo nie wiadomo co jeszcze, tak? Mówię teraz nadal jeszcze o relacjach i o związkach, bo widzę, że to nie jest takie tutaj oczywiste. A tak naprawdę to, co możecie osiągnąć, to przyjrzeć się z innej strony, nawet sobie samemu. Zobaczcie, jak wy postępujecie, jacy jesteście w tej relacji, tak? Przyjrzyjcie się sobie trochę z boku, tak? Czy rzeczywiście jest tak, że jesteście ok i tylko ta druga strona? No bo jeśli tak jest, no to rozumiem, tak? No to macie prawo się poddać. Ale czasami trzeba popatrzeć się na siebie, bo zawsze coś mamy za uszami, każdy z nas, tak? I podjąć działania, bo być może wtedy uchronicie się od tej wieży, choć ta wieża tutaj jest nieuchronna, ale właśnie chociażby od tego, żeby dostrzec na przykład właśnie ta wieża równie dobrze może mówić o waszym mentalnym o takiej waszej mentalnej zmianie, takiej łubu-dup, nie? Pierdyknęło coś we mnie, tak? Normalnie jakby mi, nie wiem, jakbym się na nowo narodził albo narodziła. No właśnie, i wtedy to też może to oznaczać.
Zamiast popadać w jakieś tutaj trudności, to po prostu możecie jeszcze to wszystko zupełnie w inną drogę poprowadzić, jeśli macie takie poczucie i uczucie, czyli po prostu macie działać. Karta pustelnika ogólnie mówi, że czujecie się samotnie, niektóre osoby tutaj też mogą się uczyć, szkolić, rozwój osobisty, jak i również jakieś inne aspekty, że potrzeba jest Wam trochę czasu, choć jednocześnie brakuje Wam towarzystwa i to jest takie bardzo skrajne, bo tak, albo jesteście towarzyscy w grupie, wśród znajomych najbliższych, albo po prostu jak tych okoliczności nie ma, to nagle jesteście samotni, tak? I nie umiecie jak gdyby funkcjonować w mniejszej ilości osób, na przykład we własnym domu. I to jest taka skrajność, że przy innych na przykład się dobrze bawicie, ale w domu już nie potraficie, zamykacie się w swoim świecie, tak? I jesteście sami ze sobą. I to warto by było, na to by było warto zwrócić uwagę, bo ta wieża jest nieuchronna, głównie tutaj w relacjach związkowych, partnerskich, więc tutaj mi się wydaje, że to jest duży temat do omówienia. Natomiast perspektywy są. Jeśli nie, no to po prostu tutaj z tego za ciekawie nic nie będzie, tak? Jeśli chodzi o singli, bo od razu już do tych uczuć tutaj, przy tych uczuciach po prostu zostaniemy, no to single tutaj dosłownie muszą zmienić swoje nastawienie, bo wydaje mi się, że wy po prostu czekaliście, aż coś się zmieni. Być może czekaliście, aż ktoś do was wróci, aż to wszystko się jakoś wyjaśni, poukłada i tak dalej, i tak dalej. Być może żyliście w jakiejś iluzji, czekając, aż po prostu coś się zadzieje. Natomiast nie, nic się, kochani, nie zadzieje. Absolutnie, jeśli chodzi o to, jeśli jesteście sami, teraz mówię o tym, że jesteście sami. Tutaj po prostu jest czas zmienić sposób widzenia i nie identyfikowania siebie i swojego życia jako bycie z kimś, bo bycie z kimś to musi wam dać jakiś motor do działania. Nie, absolutnie. Możecie być również sami ze sobą, poszukać czegoś w sobie, rozwijać się i tak dalej, dać sobie czas i szansę później na nową, być może cudowną właśnie relację, tak? Lecimy dalej. Powiedzieliśmy sobie o tym, co jest najważniejsze, czyli wyjście z tej strefy komfortu, przyjrzeniu się siebie, ale też otoczeniu, tak? Bo nie dosyć, że macie na siebie zwrócić uwagę i zacząć w końcu działać, nie być takim tutaj biernym w tym swoim życiu, tylko zacząć działać w tym swoim życiu na różnych aspektach, tak jak i właśnie tych uczuciowych również. Więc zacznijcie działać, nie czekajcie, przyjrzyjcie się, bądźcie ostrożni, ale też dostrzeżcie jakieś inne aspekty niż do tej pory gdzieś tam widzieliście i ruszcie do przodu, bo w pracy jest pokazane, że powinniście zacząć głośno mówić, czego wy potrzebujecie, czyli jak gdyby, tak jakbyście mieli iść z transparentem teraz po ulicy, tak jak chodzą ludzie i strajkują i głośno o czymś mówią, tak tutaj jest pokazane, żebyście zaczęli mówić głośno, czego wy potrzebujecie właśnie w pracy. Jeżeli staracie się o podwyżkę, o jakiś awans, zmianę stanowiska, to idźcie i po prostu to mówcie. Nie czekajcie, aż to się zadzieje. Jedyną informacją, jeśli chodzi o pracę, to jest to, że przygotujcie się do tego na pewno nie tylko mentalnie, ale też tutaj bym powiedziała merytorycznie, czyli jak gdyby, żebyście mieli wiedzę na ten temat, jeśli chodzi o Waszą pracę, żebyście wiedzieli, o czym mówicie, chcąc coś zdziałać, tak? Czyli jak gdyby trochę doceńcie samych siebie i to jest czas na głoszenie właśnie własnych postulatów, mówienie to, czego wam, to, co wam pasuje i to, co wam nie pasuje, tak? Widzicie mi tam słowo goni słowo, więc czasami wybaczcie mi jakieś tam takie paplanie, przekręcanie słowa. Więc w pracy tak naprawdę działanie, działanie, działanie i jeszcze raz, moi drodzy, działanie, ale takie z wewnętrznej potrzeby, wynikające gdzieś od Was z środka, tego, co Wy tak naprawdę pragniecie, do czego dążycie w tej swojej pracy i możecie to osiągnąć, ale jeżeli zaczniecie naprawdę działać, bo jeżeli nic nie robicie, a oczekujecie czegoś, to później właśnie są takie skutki, że nic z tego może za bardzo nie wyjść, no ale jak ma wyjść, skoro Wy ani nie myślicie pozytywnie, ani nie działacie i nic z tym nie robicie, a przede wszystkim nie mówicie głośno o Waszych potrzebach, no to wtedy w jaki sposób te potrzeby mają być usłyszane, zauważone, a tym bardziej zrealizowane tutaj w Waszym otoczeniu zawodowym. Czegokolwiek to nie dotyczy, czegokolwiek nie robicie zawodowo, czy nawet nie robicie już zawodowo, bo może siedzicie w domu, może jesteście na urlopach, a może po prostu już jesteście na emeryturach, to po prostu róbcie to, co chcecie, poszukajcie czegoś jeszcze w sobie i głośno mówcie to, czego chcecie. Jeżeli lubicie coś robić, to po prostu to róbcie, nie ograniczajcie się, tak? Jeśli chodzi o, moi drodzy, o radę i wskazówkę. Dziesiątka mieczy, kochani, jako rada wskazówka, czyli koniec trudności, koniec czegoś, co było trudne, co bolało. Myślę, że to znowu muszę się cofnąć, może dotyczyć spraw tutaj, spraw uczuciowych, no właśnie, tak? Spraw uczuciowych dotyczących właśnie relacji, tak? Dlaczego? Dlatego, że no tutaj są zgliszcza, tutaj mamy tą wieżę, więc radą jest wskazówką, że dla tych osób, u których się nie da już niczego uratować, to tak naprawdę nie starajcie się, jeżeli wiecie i czujecie, że czegoś się nie da. Natomiast jeżeli wiecie i czujecie, że jeszcze się coś da, tylko tak naprawdę też było braku waszej inicjatywy, waszego ruchu też, tylko ciągle czekania, aż to ktoś zrobi, bo tu mam trójkę denarów, czyli ta współpraca, czyli zacznijcie po prostu współpracować w końcu ze sobą i rozmawiać i wtedy to ma mieć szansę, czyli albo, albo i to tak naprawdę wy wiecie i czujecie, czego wy potrzebujecie, ale ogólnie mówiąc, dziesiątka mieczy mówi o tym, że zostawcie już za sobą te trudności, nie wracajcie do tego, nie analizujcie tego w żaden sposób, po prostu idźcie do przodu, żyjcie przyszłością i zostańcie w tej energii. Ona się bardzo kłóci, jakby tak popatrzeć na to, co tutaj teraz przed chwilą powiedziałam, bo karta wieży, dziesiątka, ale jednocześnie właśnie jest ta nadzieja, czyli właśnie jest ta nadzieja, którą powinniście w sobie mieć i ją pielęgnować, bo jeżeli właśnie zostawicie to, co jest trudne za wami, nie będziecie do tego wracać, Tak naprawdę i będziecie, no właśnie, zobaczcie, wyciągnęłam, a dlaczego jest ósemka? No bo dziesiątka mieczy, a dziesiątkę mieczy mamy tutaj. Zobaczcie, jeżeli ruszycie właśnie do przodu, to nabierzecie tej odwagi, tej pewności siebie. Znowu się w Was pojawi chęć do życia, znowu się pojawi w Was siła, wewnętrzna siła do walki o siebie, o związek, o pracę. Pojawi się też, słuchajcie, ta intymność, bo karta siły bardzo często mówi właśnie o też takim pożądaniu i tu mówimy akurat o sprawach uczuciowych takich, tak? Ale to będzie pewność siebie do realizacji, to będzie to światło, to wszystko to, że wy będziecie umieli zapanować nad sobą i nad tym, co chcecie w życiu osiągnąć. Jeżeli pozbędziecie się właśnie tej dziesiątki mieczy, czyli te trudności, które gdzieś tam was dopadały, głównie domniemam w sprawach uczuciowych, mniej pewnie w sprawach zawodowych, chociaż tutaj też macie coś głośno krzyczeć, czego potrzebujecie, ale myślę, że to bardziej dotyczy waszych relacji jakichś związkowych, to wtedy jak gdyby to wszystko nabierze zupełnie innego wydźwięku. Więc na pewno nic nie robienie, czekanie i tutaj aż się samo zrobi, no to tak, zrobi się. Karta wieży, dziesiątka mieczy, zrobi się i będzie pozamiatane. Czy tego chcecie? Jeśli tak, to rzeczywiście nic nie róbcie. Jeśli natomiast czujecie inaczej i gdzieś tam jest jakieś ziarno, to szybciutko je zacznijcie podlewać poprzez działanie, poprzez rozmowę, współpracę, poprzez właśnie docenienie tego, co do tej pory osiągnęliście w waszych związkach, relacjach, poprzez właśnie pracę, czyli poprzez to, co chcecie robić w swojej pracy, czy to was zadowala, czy nie. Jeśli nie, to też nie robić ofiary z siebie, w sensie takim, że no ja nic innego nie mogę, o nic innego nie mogę prosić. Tak, możesz prosić, droga wago, jak najbardziej, tylko uwierz w siebie. A tą całą wiarę otrzymasz, pozbywając się tych wszystkich trudności, negatywności, braku działania, a wejdziesz na działanie, na pewność siebie, na energię, na tą taką umiejętność panowania nad sobą, nad swoimi emocjami, docenienia swoich wartości, ale też docenienia u innych wartości, tak? I wtedy zacznie się wszystko zupełnie inaczej układać, tak? Dlatego potrzeba Wam jest przede wszystkim, drogie wagi, ruchu, działania i pójścia przede wszystkim do przodu, bo coś żeście się tutaj zablokowali, coś tutaj żeście poszli na jakąś łatwiznę albo po prostu sytuacje Was tak już docisnęły jakieś, że przestaliście walczyć i o sprawy zawodowe, i o sprawy uczuciowe. I mimo to, że się tu pojawiło to słońce, to tylko dlatego, żebyście mieli tą nadzieję, że to wszystko jeszcze można zmienić. Tylko że jeżeli wy nic nie będziecie robić, to się nic nie zmieni na żadnej płaszczyźnie waszego życia.
Więc tutaj potrzeba jest Waszej mądrości, Waszej wiedzy. Jeśli nie macie jej w sobie, to poszukajcie. To, co do Was przychodzi, to też na sam koniec powiem Wam, że być może potrzebujecie jakiejś porady z jakimś coachem, terapeutą. Jeśli nie, to zacznijcie trochę czytać, szukać książek, być może jakichś filmów dotyczących rozwoju właśnie własnego, zrozumienia siebie, bądź po prostu zacznijcie siebie trochę słuchać, bo Wasza podświadomość zawsze chce dla Was dobrze, tylko Wy jej nie słuchacie, bo ona się bardzo często kłóci niestety z naszym logicznym myśleniem. Więc zacznijcie trochę szukać odpowiedzi na te pytania w sobie. Jeżeli nie znajdziecie jej w sobie, to być może będzie potrzeba pomocy osoby z zewnątrz, żeby Wam pomogła ruszyć z tego bezruchu, ponieważ bardzo dużo jest tutaj bezruchu, a ewidentnie jest tu pokazane działanie i to, co z tego działania może potem wyniknąć. Natomiast jeśli przyjdą te zmiany w relacjach, to przyjmijcie je z godnością jako coś, co musiało się wydarzyć, żeby mogło coś powstać nowego na nowych fundamentach. Jeśli z tą samą osobą, to super, jeśli z kimś innym, no to też trzeba będzie temu w przyszłości dać szansę, ale na pewno nie można dalej tkwić w takim nierobieniu niczego, w takiej pasywności i takim czekaniu po prostu, żeby ktoś coś za Was zrobił. Więc rozwijajcie się, moi drodzy, kreujcie swoje marzenia zawodowe, mocno określajcie swoje potrzeby zawodowe, działajcie w tym kierunku, nie bójcie się być odważnymi właśnie chociażby w sprawach również zawodowych. Jeśli macie jakieś plany zawodowe, to po prostu je zacznijcie realizować. No po prostu weźcie od dzisiaj, róbcie to, co macie robić, to, co czujecie, to, co chcecie robić. I to powinno wszystko się jakoś tutaj rozwiązać. Więc jakby nie było, trudności za Wami będą, natomiast to, jak będzie wyglądało kolejna przyszłość, to zależy od Was i od Waszego właśnie ruchu i działania, czego Wam oczywiście życzę, bo wszystko się tutaj może jeszcze narodzić na nowo, o czym mówi tutaj oczywiście cesarzowa, która no jak gdyby daje narodziny nie tylko dziecka, ale również narodziny siebie samych, tak? Oczywiście jak już o tym dziecku, to jeżeli to były jakieś problemy w związkach związane na przykład z zajściem w ciążę, to jeżeli się pozbędziecie tych strachów, tych lęków, tych obaw i zaczniecie naprawdę coś robić, a nie tylko czekać i też zmieniać swoje nastawienie do tego, to wtedy też równie dobrze może się udać. To dla tych osób, które akurat taki temat jest im bliski. Kochani, życzę Wam, drogie wagi, wszystkiego najlepszego. Moi drodzy kochani, piszcie do mnie oczywiście komentarze, jest mi bardzo miło, jesteście cudowni w tym, bo wtedy widzę, do kogo to dociera. Ja Wam wysyłam serducho, bardzo Wam dziękuję za całą reakcję tutaj na kanale, na wszystkie łapki. Dziękuję, że jesteście, pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia oczywiście w następnym filmiku. Pa, pa!